Witam w ciekawostkach Twardego Resetu. Dzisiaj w programie sprawdzimy, jak postępują prace przy budowie najdroższego okrętu Royal Navy. Zbigniew Urbański, zapraszam. HMS Queen Elizabeth to największy i najdroższy okręt, jaki kiedykolwiek służył w Royal Navy. Raczej nie przywróci on marynarce brytyjskiej chwały z czasów świetności okresu kolonialnego, ale pozwoli kontynuować współpracę z USA na równych warunkach, co nie jest obecnie możliwe, ponieważ Wielka Brytania nie posiada w czynnej służbie ani jednego lotniskowca z prawdziwego zdarzenia. Budowa tego pierwszego z dwóch planowanych lotniskowców nowej klasy rozpoczęła się w 2009 roku i oficjalnie zakończyła chrztem 4 lipca tego roku w szkockiej stoczni Rosyth niedaleko Edynburga. Obecnie prowadzone są prace wykończeniowe i integracja systemów okrętowych. Na początku 2017 roku HMS Queen Elizabeth ma trafić na testy do marynarki. A jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w 2018 roku ma rozpocząć służbę. W porównaniu z amerykańskimi kolosami typu Nimitz może nie wygląda on imponująco, ale i tak będzie jednym z największych okrętów świata. 280-metrowy potwór ma 65 tysięcy ton wyporności, a na jego pokładzie będzie stacjonowało do 40 maszyn. Głównie F-35 Lightning II w wersji B i śmigłowce. Programowi budowy lotniskowców towarzyszy cały czas masa kontrowersji, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę jego koszt. Dwie bliźniacze jednostki to wydatek ponad 6 miliardów funtów, a jest to oszacowane na rok 2014. Druga jednostka wciąż jest budowana, a pierwsza wciąż niezdolna do służby i nieprzetestowana. Bardzo prawdopodobne jest, że koszt ten wzrośnie. Głównym wykonawcą jest koncern BAE Systems, a podwykonawcami inne brytyjskie podmioty. Więc lwia część tych pieniędzy przynajmniej pozostanie na wyspach.
Let your blessing rest upon this ship and all who will serve in her.
I to wszystko na dzisiaj. Bye bye!